Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry o poranku. Witam się z Wami w poniedziałek, trzeciego października. Zaczynamy tego spontanicznego vloga. Zapraszam. Dzisiaj dzień zaczynam od wody z cytryną i z miodem, bo naszła mnie taka ochota, a tutaj już powoli szykują się składniki na soczek, który będzie moim drugim posiłkiem. Dzisiaj będzie bardzo mocno zielony sok, jak możecie zobaczyć, dużo zieleniny. I tutaj winogrona moczą mi się w sodzie, żeby dobrze je wymyć. Dobrze, moi drodzy, a więc co dzisiaj w planie? Ten film, tak jak mówiłam na początku, jest bardzo spontaniczny. Ja nie planowałam totalnie, że będę nagrywała vloga. Natomiast dzisiaj naszła mnie ochota, tak, nagraj dzisiaj vloga, więc wzięłam telefon i nagrywam. A więc dzisiaj pokażę Wam, co robię w ciągu dnia, co jem w ciągu dnia. Dzisiaj szkołę mam w domu, więc będę cały dzień siedziała przed komputerem. Być może coś jeszcze się wydarzy w ciągu dnia ciekawego, być może pójdę na trening, być może pójdę na spacer. Nie wiem, tego nie wiem, bo tak jak mówię, wszystko jest nieplanowane, a spontaniczne. I myślę, że to jest najlepsze. Także słuchajcie, nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy ten piękny dzień. Dochodzi godzina jedenasta, więc czas na soczek i dzisiaj mocno zielony soczek, dużo jarmużu, pod spodem dużo szpinaku i mamy takie owoce winogrona, cytryna, grejpfrut i oczywiście jabłuszko. Także do dzieła! Jak być może wiecie albo i nie wiecie, to ja nie lubię soków z farfoclami i z musem. Ja lubię sok, kiedy jest przejrzysty, klarowny, dlatego do przecedzania już nie używam sitka, tylko używam takiej oto ściereczki. To jest ściereczka, a właściwie to jest woreczek do przeciskania mleka e, roślinnego. Natomiast ja używam tego do soku, ponieważ sok wychodzi wtedy przejrzysty i klarowny. Absolutnie nie ma żadnego miąższu, nie ma żadnego farfocla, co bardzo mi się podoba i, i dlatego stosuję ten e, woreczek. I jeżeli ktoś też lubi sok klarowny, to polecam Wam serdecznie. Do przyciskania właśnie soku woreczek do mleka roślinnego, który można kupić za grosze na Allegro. Ja sobie przyciskam sok i wszystko zostaje w woreczku. Bo gdybym przyciskała przez sitko, to wszystko byłoby na sitku, a to, co byłoby na sitku, to połowa z sitka byłaby <laughs> w soku, więc po prostu coś by tam w nim latało i musiałabym przecedzać sto razy, a i tak sok nie byłby przejrzysty i klarowny. Dlatego wybrałam sobie woreczek i jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego sposobu cedzenia.
Zrobiłam sobie, moi drodzy, soczek, bardzo słodki, bardzo zielony, jest przepyszny. Ten smak to jest po prostu obłęd. No i tak sobie pomyślałam, że powiem Wam parę słów o soku. Czy warto pić soki? Czy soki są faktycznie szkodliwe? Czy powinniśmy soków unikać, bo to sam cukier? Jeżeli ktoś obserwuje mnie na moim Instagramie i Facebooku, to ostatnio pewnie widział, że o tym mówiłam. Dlaczego warto pić soki owocowe i dlaczego one nie szkodzą? Więc stwierdziłam, że i tutaj jeszcze poruszę ten temat, bo być może ktoś z tego środowiska nie obserwuje mnie na innych kanałach social media i może ktoś dzięki temu też się dowie o tym, dlaczego owoce i sok owocowy nie może nam tak naprawdę zaszkodzić. Być może zauważyliście, że w świecie medycznym, w świecie dietetyków bardzo odradza się picie soków i również tych przyrządzonych samodzielnie w domu, co dla mnie jest głupotą. Porównuje się sok owocowy do cukru. Mówi się, że owoce to cukier, sok owocowy to jest sam cukier, nie ma błonnika, więc nie powinniśmy go pić. No i właśnie teraz, jak to tak naprawdę z tym cukrem i z tym sokiem jest? Czy sok jest zdrowy, czy sok jest dobry, potrzebny? No, skoro ja piję sok, to znaczy, że uważam, że tak. No i teraz pozwólcie, że Wam wytłumaczę dlaczego. Owoce, jak i sok owocowy będziemy porównywać do cukru białego, no bo w dzisiejszym świecie porównuje się właśnie owoce do cukru białego. Cukier biały to jest to samo co cukier owocowy i cukier owocowy to jest to samo co cukier biały. A cukier to cukier. No nie do końca właśnie. Owoce czy sok owocowy to nie jest ten sam cukier, co cukier biały. Oczywiście różnica pomiędzy owocami a sokiem owocowym, który sami sobie przyrządzimy w domu, jest ogromna. I to są dwa różne produkty. Natomiast mimo wszystko to nie jest ten sam cukier, co cukier biały, nawet jeżeli wyciśniemy sok z owoca. A więc zacznijmy sobie od początku, od tego porównania białego cukru do soku owocowego, czy do owoców, ogólnie do cukru w owocach. Oczywiście sok owocowy jest innym produktem niż sam owoc, bo mówi się, że w soku nie ma błonnika, więc ten sok już jest samym cukrem i tak dalej, i tak dalej, co no nie do końca jest prawdą, bo jednak my nie pijemy w soku samego cukru. My w soku mamy witaminy, minerały i przede wszystkim sok jest wodą strukturalną, czyli oprócz tej fruktozy i glukozy, którą wyciskamy sobie do tego soku, to jeszcze mamy, że tak powiem, składniki pomocnicze, związki pomocnicze, czyli właśnie chociażby tą wodę, witaminy, minerały, związki odżywcze różnego rodzaju. Oczywiście tutaj w soku nie ma zbyt dużo błonnika. W moim soku nie ma w ogóle błonnika, bo ja sobie ten sok przecedziłam. Natomiast kiedy my robimy w wyciskarce wolnoobrotowej sok, to my mamy multum błonnika w naszym soku, więc to nie jest prawda, że sok jest całkowicie pozbawiony błonnika. W owocach całych mamy więcej błonnika i to jest fakt, ale to nie znaczy, że w soku w ogóle tego błonnika nie ma. Jeżeli soku nie przecedzimy, to będziemy mieć bardzo dużo błonnika. Natomiast w soku to nie jest ważne, ponieważ sok nie jest źródłem błonnika, to znaczy on nie ma być źródłem błonnika.
Celem picia soku jest nawodnienie i odżywienie na poziomie komórkowym. Sok wchłania się bardzo szybko, wszystkie witaminy, wszystkie te dobra, które są w soku, bardzo szybko się wchłaniają, przyswajają i są wykorzystane przez nasz organizm. Również sama woda strukturalna, którą mamy w tym soku, pięknie nawadnia nasz organizm na poziomie komórkowym. Owoce oczywiście też to robią, ale z racji tego, że tam jest więcej błonnika, no to ten cały proces trawienia, przyswajania i tak dalej zachodzi troszkę wolniej. Więc stwierdzenie, że pijąc sok pijemy sam cukier, jest kłamstwem, bo my nie mamy tutaj wyizolowanego cukru, tak jak na przykład cukier biały. Cukier biały jest wyizolowanym cukrem. Dlatego on nam szkodzi, ponieważ kiedy my jemy cukier biały, to my jemy wyizolowaną substancję, która jest totalnie bezwartościowa, jest pusta. Nie ma substancji pomocniczych, nie ma wody, nie ma związków mineralnych, nie ma witamin, no nie ma niczego. A w soku to wszystko jest. Jedyna różnica pomiędzy owocem a sokiem jest taka, że w soku nie ma błonnika tyle, ile w owocach. I to jest wszystko. I bardzo niemądrym jest porównanie soku czy owoców do cukru białego i powiedzenie, że cukier to cukier. Oczywiście cukier biały to też fruktoza i glukoza. Sok czy owoce to też fruktoza i glukoza, ale jest jedna różnica pomiędzy nimi. Cukier biały to jest glukoza i fruktoza, które są połączone wiązaniem. I tutaj już mamy dwucukier. Natomiast owoce czy sok owocowy to jest fruktoza i glukoza wolno stojące. One są wolno stojące, one są rozbite, one są już jednocukrem, już prostsza forma nie może powstać, bo to już jest najprostsza forma. Czyli to jest forma, której, którą nasze ciało, a dosłownie każda komórka naszego ciała potrzebuje do tego, żeby przeżyć. My potrzebujemy właśnie cukrów prostych do tego, żeby żyć, żeby prawidłowo się rozwijać, żeby dochodzić do zdrowia. I to jest właśnie sok owocowy czy owoce. Wolno stojąca glukoza i fruktoza, która na już może zostać wykorzystana. No i tutaj mamy substancje pomocnicze, które odgrywają kluczową rolę, bo gdybyśmy wyizolowali sam cukier, tak jak cukier biały na przykład, to to już jest sam cukier, bez żadnych substancji i właśnie przez to nasz organizm bardzo cierpi, ponieważ nasz organizm nie potrafi działać z wyizolowaną substancją. Substancja wyizolowana bardzo obciąża nasze ciało i nie jest czymś naturalnym dla naszego ciała, dlatego jest bardzo obciążająca i degenerująca. Więc jeżeli chcemy się zdrowo odżywiać, to jedzmy owoce, pijmy soki owocowe, zwłaszcza z dużą porcją zieleniny. Słuchajcie, zielena jest ekstremalnie odżywcza, a my w dzisiejszym świecie jesteśmy niedożywieni. My potrzebujemy odżywienia, no bo jeżeli my spożywamy pokarmy, które są puste, bezwartościowe, odwadniające, zakwaszające, to jak my mamy być odżywieni? No nie możemy być odżywieni do takie produkty. Dlatego my musimy spożywać soki, w których substancje odżywcze są łatwo dostępne dla naszego ciała. My musimy jeść owoce, ponieważ potrzebujemy witamin, minerałów, na poziomie komórkowym potrzebujemy nawodnienia i to jest kluczowe. Żadna woda, kawa, herbata nas nie nawodni. Tylko sok, tylko woda strukturalna, którą mamy w owocach i warzywach, może nas nawodnić i my tego potrzebujemy.
Więc jeżeli chcemy się zdrowo odżywiać, pijmy soki, jedzmy owoce, przestańmy jeść produkty, które nas degenerują, a jedzmy produkty, które nas odżywiają. Bo jak smażony kurczak, czy nie wiem, pieczony ser mogą nas odżywić? Jak chleb może nas odżywić? Przecież tam nic nie ma. To, to jest produkt, który jest pusty w wartości odżywcze. To jest, to są produkty, które zapychają nasze kiszki, które nas zalepiają, degenerują nas od środka, są kwasotwórcze, śluzotwórcze, są pożywką dla flory bakteryjnej patogennej, a nie tylko, bo dla wirusów, dla grzybów. Więc jeżeli jemy takie produkty, to jesteśmy chorzy, ale jeżeli jemy naturalne produkty z cukrem prostym, to my jesteśmy zdrowi, my jesteśmy odżywieni. Więc twierdzenie, że cukier to cukier, jest kłamstwem, jest niewiedzą, jest ignoracją. I tylko człowiek niedoedukowany może takie coś powiedzieć. No niestety, dietetycy są niedoedukowani, uczył ich system i oczywiście to nie jest ich wina, tak? To nie jest wina dietetyka, on jest niedoedukowany, to jest wina systemu. Ale żyjemy w takim świecie, że naprawdę możemy czytać, możemy, mamy dostęp do książek, bo patrzcie, za mną stoi książek, a to nie są wszystkie książki, które przeczytałam. I naprawdę wiedzy jest sporo. Jak nie w książkach, to w internecie. Naprawdę można znaleźć dużo wiedzy, więc myślę, że dietetycy są za mało otwarci na to, żeby przeczytać coś innego i żeby doszła do nich inna wiedza. Oczywiście nie wszyscy, bo są dietetycy świadomi, którzy nawet jedzą na surowo, co jest wspaniałe. Natomiast, tak jak mówię, nie można porównać cukru białego, bo to glukoza i fruktoza, do owoców czy soku, bo to też glukoza i fruktoza, ale to właśnie, że wiązanie glukozy i fruktozy, tych cząsteczek się różni, ma największe znaczenie. No i oprócz tego, że cukier biały jest wyizolowaną substancją, nie ma żadnych pomocniczych składników, tak jak na przykład w soku, gdzie jest woda, składniki odżywcze, witaminy, różne związki i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że ludzie przestaną się bać pić soki. Jeżeli chodzi o osoby z cukrzycą, z insulinoopornością, też takie osoby powinny pić soki, powinny jeść owoce i warzywa w surowej postaci, dużo owoców. Natomiast jeżeli ktoś ma bardzo duży problem z cukrem, czyli z nadnerczami, no bo to jednak nadnercza odpowiadają za metabolizowanie cukru, to oczywiście to nie jest tak, że my na, musimy już jeść wszystkie owoce, czyli te najsłodsze, winogrona, banany e, i tak dalej, i tak dalej. Nie. Jeżeli ktoś ma bardzo duży problem z cukrem, ma cukrzycę, insulinooporność, to powinien zacząć od, od kwaśnych owoców, od półkwaśnych bądź półsłodkich, na przykład owoców jagodowych, dużej porcji zieleniny, czyli soki bardzo wysoko zielone, typu na przykład jarmuż, pietruszka, szpinak, ser naciowy, trochę jabłka i cytryny, który będzie bardziej zielony i będzie szedł bardziej w kierunku soku liściastego, warzywnego niż owocowego, bo będzie tylko taki mały dodatek owoca, na przykład, nie wiem, w formie jabłka, czy pomarańczy, czy czegokolwiek, ale może też być grejpfrut i będzie sok, w ogóle nie będzie słodki sok. Także myślę, że tutaj trzeba bardziej pod swoje możliwości dobierać owoce. Nie trzeba się rzucać od razu na wszystko, co słodkie, typu winogrona czy, czy najsłodsze jabłka. Na przykład mój sok jest zrobiony z winogrona, między innymi, jest bardzo słodki, jest naprawdę ulepkiem. I ja na przykład takie lubię, ale moje ciało jest sprawne, nadnercza są sprawne Metabolizacja cukru jest sprawna, więc ja nie będę senna, nie będę czuła się źle i będę odżywiona i nawodniona na poziomie komórkowym. Natomiast osoby, które mają różne problemy, no nie zwracają po prostu uwagi na to, po jakie produkty początkowo sięgają. Natomiast z czasem, kiedy ciało się oczyści, wzmocni, tak, po zastosowaniu też różnych praktyk wspomagających, będziemy mogli sobie troszkę poszerzać gamę owoców, które będziemy spożywać w ciągu dnia i też jedząc potem słodkie owoce nie będzie żadnych problemów, ponieważ pamiętajmy, że cukrzyca, insulinooporność to nie jest problem cukru, to nie jest problem węglowodanów, tylko problem tłuszczu. Więc kiedy mamy cukrzycę, insulinooporność, to my nie powinniśmy jeść tłuszczu bądź bardzo małe ilości, a w pewnym momencie w ogóle, ale powinniśmy jeść właśnie to, co nas nawadnia, odżywia, czyli owoce, warzywa, owoce botaniczne, zielone liście. Dużo zieleniny w diecie to jest konieczność w formie soków, w formie dodatków do szejka, w formie sałatek. To jest konieczność w dzisiejszym świecie, słuchajcie. I tak to działa. Yy, niestety osoby, które myślą systemowo, czyli które są dietetykiem, które są lekarzem, no niestety nie powiedzą Wam tego. Może Wam to powiedzieć osoba tylko, która powróciła do zdrowia właśnie dzięki temu cukrowi, który jest taki szkodliwy, właśnie dzięki tym produktom marketowym, które są takie paskudne i takie niezdrowe. My potrzebujemy jeść żywe, alkaliczne jedzenie, kiedy jemy chemiczne, kiedy jemy niegatunkowe, przetworzone, z dodatkami chemicznymi, to my nie możemy być zdrowi. Tak to działa, nie degenerujmy swojego ciała, tylko pijmy zielone soki, pijmy soki owocowe, dobierajmy wszystko pod swoje możliwości, idźmy powoli, nie skaczmy na głęboką wodę i wszystko będzie dobrze. Z mojej strony to tyle, więc jeżeli chodzi o soki, to można je pić, trzeba je pić, są bardzo zdrowe i przede wszystkim absolutnie nie można ich porównać do cukru wyizolowanego, czyli cukru białego. To jest bardzo duży błąd, kategoryczny błąd, który ludzie niestety popełniają bardzo często. No dobrze, mam nadzieję, że już wszystko wiadomo, także ja zabieram się dalej za naukę, idę pić mój ulepek cukrowy, który jest fenomenalny, a my widzimy się za chwilę. To był dobry trening. Ach, okulary pierwsze. To był bardzo dobry trening dzisiaj. Spocił się człowiek, zmęczył, zmachał. dwadzieścia kilometrów przejechał, także jest dobrze.